Siemano, witajcie w Warcrafcie Trójce. To już jest rozdział 5, Marsz Plagi, epizodu pierwszego, część pierwszej. No to i lecimy. Nasi!
Hearthglen, nareszcie przyda nam się chwila odpoczynku.
Wygląda, jakby szykowali się do bitwy.
Panie, z zeszłej nocy pojawiła się w okolicy potężna armia nieumarłych. Atakują nasze wioski. Teraz zmierzają w naszą stronę.
A niech to. Jaina, ja zostaję bronić wioski. Ty pędź do Lorda Uthera. Powiedz mu, co się stało.
Ale...
Ruszaj. Liczy się każda sekunda.
Jaina, proszę nie! Tutaj się umie teleportować?
Zaczekaj. Co było w tych skrzyniach?
Tylko ziarno z Andorhalu. Nie ma powodu do obaw, panie. Wieśniacy już dostali swoje przydziały.
O nie. Zaraza wcale nie ma zabić moich poddanych, ale przemienić ich w nieumarłych. Brońcie się!
O, żeż to w papę.
Czego ci trzeba?
Ej, panowie, naparzamy nieumarłych w trybie now.
Do ataku!
Gdzie Arthas? No, ciśniesz go!
Światłość jest mą siłą.
Boże, jednego nieumarłego nie umiesz... <laughs> Nieumarłego nie umiesz zabić. No, zabicie nieumarłego jest raczej trudne. Dobra, co my tu mamy? No, to jest wszystko, to już wszystko jest. To już. Sekundę. Jestem z powrotem. Zadzwoni do mnie kolega i... O, żeż ty w mordkę jeża. Panowie, ruszamy. Lecimy. Ty tu zostań, ale ty mógłbyś polecieć. Zaraz do mnie dołączy kolega, który przynajmniej kapkę więcej ode mnie zna się na tej grze. <laughs> Dobra, nie umarli na żero. A co my tu w ogóle mamy? Mamy farmy, mamy wieże strażnicze, mamy ołtarz królów, no to koszary, no to logiczne. Gdzie jest twierdza? A tu jest twierdza, okej, dobra. To wyszkolę trochę sobie ich, a tutaj przyda mi się dwóch ich, jeden, dwóch ich, jeden. No to zbierajcie to złoto, moje murzyny! Jak wam potrzebne, to zbierajcie! Kurde.
O, czarny proch by się przydał. A, i właśnie. Ty, który nie pracuje? Co? Gdzie? Jak? To bić ich! Gdzie on jest? A tu jest mój murzyn. Naprawa, naprawię o to. I jeszcze jakiś murzynek jest wolny? Ty murzynku. Bo stąd widzę, że na nas popylają. I to okropnie. Dlatego tak. Wy staniecie tu. I z wami pójdzie jeden strzelec. Wy pójdziecie do środka, będziecie bronić środka, tak samo jak wy dwoje. Ty jesteś kapłanem, to ty staniesz tutaj. A ty będziesz bronić z nimi. Bo oni stąd ciągle nadchodzą, tam gdzieś oni są. I co, mamy wytrzymać 30 minut do powrotu Utera. I Jane, która po niego wyruszyła. To też postawię też tutaj i tam postawimy też jeszcze jednego strzelca. Ty, murzynek. Kurde. Nope. Jak się ulepsza? O, tak i... Nie, to w takim razie... No jak się ulepszało? Wspieranie, naprawa, stop, ruch, patrol. Wspieranie. O, właśnie o tym mówiłem. Dobra, ty mógłbyś ulepszyć o to. O właśnie. I ty ją będziesz to wzmacniać. Ty jesteś tym murzynkiem. Ty pójdziesz tu do kopalni złota, bo złoto się przyda. Zrekrutujemy jeszcze jednego chłopa. A i tutaj w kuźni, o właśnie. Pracujemy to. Gdzieś tu jest ten czarodziejski ten.
I drewno, jakie mogą nieść chłopi, o to by się przydało, bo mamy trochę mało. Skąd? O, żeż ty w mordkę, tego nie przewidziałem. Ej, wy. Cisnąć nieumarłych. Jakiś wolny ty. Cisnąć ich. Owieczka! Ej, ty czemu nie pracujesz? Ej, ty wiesz co wzniesiesz? Ty sobie wzniesiesz... Tutaj miastek. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie? Trzech chłopów niepracujących? A, ty. Czemu ty nie ulepszyłeś jej? No, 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 no. Ej. Dobra, to. Wiem, co ty pójdziesz. Ty pójdziesz naprawić tą tutaj wieżę. Tylko jak ulepszyć tą wieżę? Aha. Dobra. Jakiś chłop. Że gdzie? A, tu jesteś, dobra. To ty, proszę ciebie, wzniesiesz wieżę. Więcej drewna! No to zbierać drewno, murzyny! Ty też zbieraj drewno, bo drewna mało, mamy mało. No, no, no. No to zbierajcie to drewno, murzyny! Skąd? Dobra, tu jesteśmy już. Czy oni się non stop leczą? Ej, ty. Dobra. Z tej strony puścimy jeszcze jednego rycerza. O, żeż tu w mordku. I co, że ja mam tam iść? <laughs> To jest misja jakaś? Tak. Chyba tak. Karawana ze zbożem, zniszcz karawana ze zbożem, zanim dotrze do ostatniej wioski. No dobra, chłopaki. Zbierać się. Armia, która tutaj powstaje, będzie... Czy gdzie są ci?
Skąd? Skąd? Aha, okej, dobra. Dobra, to tak. Tutaj wyszkol jeszcze tego, tego i tego. A, warsztatu nie mamy, dobra. Ej ty, budujesz warsztat. Potrzebny. O, jest. Postawisz warsztat. Okej, i teraz armia, która się tutaj zbierze. Z nią pójdę na nich. To znaczy kopalnia złota. Nie wiem, gdzie jest dokładnie ta wioska, ale dobra. A, nie, właśnie. No szybciej się szkolcie. Tutaj mamy jeszcze jakichś roboli wolnych. Nie, przyda się jeden. Dobra, to ty może jednak zbudujesz ten, co się teraz szkoli. A, bo tutaj już ich szkolić nie możemy. Kurde, już mam małe koszty, więc... Lipa! Gdzie? Tu? O, żeż ty! Już jest naszych? Trzech. No niestety. Ej, ty? Mam taką nadzieję. Ty też zbudujesz jeszcze jedną farmę, bo tak jeśli chodzi o farmę, to trochę słabo. Dobra, no to dozbroję się tutaj ostro i do was wracam. Dobra, jestem już z powrotem, trochę się tutaj dozbroiłem. Moje robole zrobiły farmy i atakują tu jest jeden z tych takich przewozów. Orzesz ty w mordkę. Dobra.
Nie trzeba mi się kłaniać.
I ze mną jest już mój kolega. Halo?
Nic cię już nie uratuje.
Tak, dzień dobry, witam.
Tak.
No, ja wam powiem.
Siedzę i sobie oglądam, jak grasz na Skype'ie, na pięknym współdzieleniu ekranu.
Miło mi. Nie reklamuj.
No tak.
Dobra, tu się przyda jeszcze postawić jedną wieżę. To jest strasznie tępią.
Ciebie tu atakują.
No właśnie, okropnie mnie tu tępią.
Nie umarli.
Dobra, budować mieli. Dobra, i później macie tylko to ulepszyć. A ja tutaj z moją brygadą wojowników. Dobra, od tych wszystkich tutaj. Coś mało ich.
Służę światłości.
Było ich więcej.
Szel.
A, bo jeszcze strzelcy dwóch.
Oczywiście.
Nie, nie patrzę jakiegoś cela.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra, i pójdziemy o tu.
Na honor.
No, gdzie wyjdzie? Co za cymbał.
Jak się zastanawiałem, czemu tego Arthasa tak długo nie ruszałeś? Tak sobie stał w tych koszarach, czy gdzieś tam indziej.
Dlatego, bo ja nie chcę, żeby on mi umarł.
No się może leczyć. No to ci raczej nie umrze.
Wiem, ale no wiesz, czasami po prostu nie zdąży, ale on się samoczynnie nie może leczyć. Musisz go...
No wiem.
On nie w ogóle nie możesz sam się leczyć.
No to Ctrl W, czy tam W szybko wciskasz.
Tak? O, dzięki.
Przecież.
Nie wiedziałem. Dobra, to musicie ulepszyć i to musicie ulepszyć, dobra.
Jakie makro automatyczne jest?
Czekaj, czekaj.
Bo bym ci radził jedną wieżę zrobić z tym takim działem, czy coś takiego.
Nie, co...
Do dowozu mięsa.
O kurde, tu są chyba no właśnie, oni tu są... Właśnie, oni mi się bardzo przydadzą, oni są OP. Oni w parę sekund potrafią zniszczyć budynek. Ci kanonierzy. Jeszcze 15 minut i ten. I będzie... Jeszcze sobie zrobić jednych kanonierów, tylko oni się strasznie długo szkolą.
To co mam powiedzieć, bo tak powiedziałeś, żebym coś tam powiedział i nie wiem, co mam powiedzieć.
Nie wiem, mów coś o historii Warcrafta. I krytykuj to, że tak do kitu gram, bo jestem badziewnym graczem.
Ja tak lepiej nie umiem grać w grę.
Tak? Tu w ogóle ją masz? Lol.
No mam.
Kurde, no czemu mnie non stop atakują? A, sami umarli, to sobie możecie frajerzy głupi.
No to cała plaga pochodzi z krainy, która...
Najbardziej.
Ale nie spoileruj znowu.
Krainy, kraju... Ale...
Na honor.
Która nazywa się Andorhal.
A Arthas jest księciem. Dobrze mówię?
Nie. On jest księciem Lordaeronu.
Ja się. Znaczy, pomyliłem się nazwą. Fail.
To jest...
Oj, no bo to wszystko jest takie skomplikowane. Ja tylko gram w tą grę, jasne?
Znaczy później przypuszczam, że jak już będę w nią trochę dłużej grać, tutaj poprzechodzę... No...
Jak najbardziej.
To jak dłużej trochę pogram w tę grę, to przypuszczam, że fabuły się trochę nauczę. Ej, a co to jest to takie nie... A, to dobra, to już nic nie mówię. Dobrze.
Oczywiście.
Gdzieś mam... Co to jest? A, tutaj ich jest baza. Okej, dobra, jasne. W ogóle poszedłem nie w tą stronę. Zapraszam panowie. Tutaj musimy się dostać, to tutaj.
Na honor.
Wiecie? Ale to są znowu... Nie, dobra. To są zakażone zboża, to ja tędy pójdę i obejdę ich do góry nogami. Tak. Do ataku.
Ten cały kult odpowiedzialny za tą zarazę jest jakby... Znaczy, przewodniczącym tego jest, nie wiem, nekromanta Kel'Thuzad, który już zabiłeś go?
Zły! Ale ja go zabiłem chyba.
Tak, no to już Radek go tam zabił. To, no.
Na honor.
I <clears throat> później on będzie jednym z końcowych bossów instancji o nazwie Naxxramas, oczywiście w super grze World of Warcraft.
Pociechaliśmy go ostro. A, no World of Warcraft akurat... Ja do Warcraft, jeśli chodzi o World of Warcraft, jakoś do dużego levelu nie zaszedłem, bo ja tam chyba doszedłem maksymalnie do 19 i mi się później już grać nie chciało.
Na honor.
I nie dlatego, bo musiałem płacić po 20, dlatego, bo nie chciało mi się, bo to się robiło nudne.
No wiesz. No.
Oprócz tego, że nas strasznie pociechali. Zabili mi kanonierów!
Mądry plan.
Uuu, medalion odwagi i użyj swojego miejskiego portalu na własnym ratuszu, aby przenieść do niego Arthasa i jego jednostki się.
Oczywiście.
O kurde.
Czy możesz łatwo uciec, jak będziesz miał przesrane.
No, przypuszczam, że taka chwila nadejdzie i to w najbliższym czasie. Zając mnie.
Na honor.
Mhm. Ja zawalisty gracz. Uleczę tutaj tych moich ludzi, kurde, trochę ich straciłem, zauważyłeś?
Oczywiście. Mądry plan.
O, już niedługo wróci Uther.
No niedługo, co? 10 minut.
Jak najbardziej.
No, ale to szkoda, że mogę tego zwój miejskiego portalu użyć tylko raz.
11.
Bo tutaj znowu będą się tłukli. Ale to poczekam, żeby uleczyć tych najbardziej rannych rycerzy tutaj jednak.
Nie wiem, co tu powiedzieć w ogóle.
No to nie wiem, pleć coś. No mój materiał będzie beznadziejny i nie będzie łapek w górę, i nie będzie subów i w ogóle nic nie będzie. I tak. Ej, nie ma ich tu. Co to jest? Karawana nieumarłych. Kurde. A co robi to aura udania? Coś już w pobliżu. A czemu ja nie mogę tego użyć?
Oczywiście.
Ej, czemu ja nie mogę użyć tej aury oddania?
Nie wiem, nie wiem. Zwiększ
O, brak kosztów, jak miło. Zwiększa pancerz sojuszniczych jednostek znajdujących się w pobliżu o 1. No i dobra, to sobie oblegajcie. Jeszcze tego strzelca uleczę.
Na honor.
Dobra, cisnę. Uff, jolo. I jest tylko tutaj dwóch, to... Pewnie tutaj wyjdzie jakiś olbrzym albo jakiś ogromny ta wyrzutnia, jestem tego pewien. Ej, czemu oni mnie atakują?
plus mięsa i
W imię króla, mojego ojca.
abominacja czy coś. Trudna nazwa.
Ej, a widziałeś te takie olbrzymy? Wiesz, co mi chodzi? Te takie wyglądające jak Frankensteiny, te takie poszywane.
No to tak, to są te... Albo na...
Jak najbardziej.
Kurde wolno.
Co, nie możesz się wypowiedzieć? Jest, dobra.
Abominacja. O, no jakoś tak, no to...
Ej, a ja muszę być w mieście, gdy będzie ten przyjazd Utera?
Nie wiem, no wszelkie bądź.
Misja przeszła, że pojawia się armia nieumarłych, która ruszyła na Grana, musisz będzie to karawana ze zbożem. A dobra, to ja już mogę wracać. Ej! Tutaj.
Akurat w takim momencie jesteś, gdzie mogę mało powiedzieć.
Jak najbardziej.
Jeszcze w takim, gdzie mało wiem.
Kało, tepnęliśmy się.
Ale mogę tak powiedzieć o wcześniejszych wydarzeniach.
Jak widzicie, jest tutaj kompletny mordor. Jest, dobra. Ty, szybko atakuj ich. Atakuj to. Bo ci się wzięli za farmy. Jeszcze tylko 2 minuty.
Radku, powiedz mi, co planujesz nagrywać jeszcze?
Ja mam masę różnych rzeczy. O dobra, niszcz to.
Przykład co?
Na pewno będę nagrywać jeszcze Blockade, Unturned, to Game Dev Tycoona.
Nie no tak, tak?
No to jest dość fajne, muszę ci powiedzieć. Nawet chyba mam już jeden odcinek.
No wiem.
Tylko że on coś nie wypalił, dlatego, bo ja tam miałem... No, coś tam zwaliłem i po prostu...
O mój Boże. Radek.
Co? Ej, sam swojego zabił!
Jest coś, czego... Wozem mięsa?
No. O kurde. Jeden rycerz versus... No nie, szybko zniszcz ten wóz, szybko zniszcz ten wóz, proszę, proszę, proszę. Jest!
I padł.
No dobra, ale on zanim... On się zabrał za farmę, dobra. Oby Uther tu przyszedł.
Ej, to dawaj chłopów rób.
Ty, rzeczywiście! I po prostu zrobię pospolite ruszenie i oni się na niego rzucą. LOL! Ale to zwaliłem, to będzie nie... No a ten skąd?
Ja tam...
To tak. Nie, na początku zabij tego.
Ja bym...
O. Co mówisz?
Bo może szkielety przyzwać. O kurde. No właśnie. Ja bym robił budynki jakieś, farmy na przykład, żeby oni się tam na nie rzucili.
Czekaj jeszcze 20 sekund, oni się wszyscy teraz zrzucili na jednego tego.
No jest.
17, szybko, come on, come on, come on. 15. Jest, oni się wszyscy zrzucają na tego. Co to jest?
Ja co debil.
7, 6, 5, 4, 3, jest, wygram to, 2, 1.
Fartem, fartem, naprawdę fartem.
Jest! Wygrałem to! Jest! <laughs> Jestem zwycięzcą.
Oczywiście taka armia ucieka, genialna, no. O ja, a może nie ucieka.
I patrz, Arthas żyje, Arthas żyje.
Jakimś cudem żyje.
Zmartwychwstał.
Niech światło doda mi sił.
Jesus.
Za Lordaeron! Za króla!
O, przyszedł Uther ze swoją super armią, kurde.
Lol, jak to... I wszystkich powybija w pył.
Przybywasz w samą porę, Utherze.
Order.
No przybiwasz samą porę, kurde, moje miasto właśnie zostało zniszczone.
Jeszcze nie czas. Losy bitwy wciąż nie są rozstrzygnięte.
O ja.
Zdumiewające, że udało ci się tak długo utrzymać, chłopcze.
No.
Gdybym nie przybył na czas.
Posłuchaj, Utherze, robiłem co mogłem. Gdybym miał legion doborowej jazdy, to...
Nie czas unosić się dumą. Ta bitwa to dopiero początek. Szeregi nieumarłych rosną z każdym naszym wojownikiem.
I patrz, jakie on ma tu ładne flaczki ten na dole.
Trzeba uderzyć w ich przywódcę. Jeśli będzie trzeba, udam się do Stratholme i zabiję Mal'ganisa.
Co ma?
O, ten flaczki tutaj na dole.
A, o, no piękne.
Jesteś dzielnym młodzieńcem, ale sam nie dasz rady temu, kto rozkazuje umarłym.
W ogóle jaki on jest podszywany, wygląda jak spodnie, które były 10 tysięcy razy szyte.
Więc jedź ze mną, Utherze, bo ja ruszam do Stratholme z tobą czy bez ciebie.
O, no to ja zakończę ten odcinek. Ja jestem WizZard, ze mną był Starboy i żegnam was. Narka. Cześć.
Tak.